Cześć, witajcie na kanale Dyliżansem po Polsce. Witam Was po długiej przerwie na kanale. Jesteśmy dzisiaj w Nadarzynie na targach Camper Caravan Show dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Targi przeniesione z ubiegłego roku, ponieważ w ubiegłym roku, jak wiadomo, nie mogły się odbyć. Dlatego odbywają się w tym roku. Dzisiaj tak troszkę krążymy po terenie zlotu. Jeszcze nie ma wszystkich załóg. Jak przewiduje organizator, ma być ich sześćset. Wyobraźcie sobie sześćset załóg karawaningowych, sześćset kamperów, przyczep i wszystkich innych pojazdów, którymi można się poruszać, poruszać w karawaningu na jednym zlocie. Coś niebywałego. A teraz pokażę Wam kawałeczek tutaj parkingu, jak wygląda jeszcze niecały zapełniony. I tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście pokażę Wam, jak już wszyscy się zjadą, pewnie w sobotę wszyscy, wszyscy będą już wszyscy, więc pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Dzisiaj jest czwartek, pierwszy dzień zlotu. W tym roku w ogóle zlot trwa cztery dni, nie trzy, tak jak do tej pory, tylko cztery. Przyjechaliśmy jakieś trzy godziny temu. Zjedliśmy już sobie obiadek. Czekamy teraz na rozwiązanie problemu z wodą, bo jak możecie chyba za mną tam zobaczyć, strażacy walczą z hydrantem, ponieważ są problemy z wodą. Nie mamy wody w kranach, które są tutaj dostępne. Jest oczywiście prąd. Pokażę Wam, jak wyglądają skrzynki. Coś takiego. Tak wyglądają mniej więcej skrzynki, połączenia. Tutaj po całym terenie parkingu porozprowadzane są przewody. O, Ania idzie z Montkiem. Także jest prąd. Miejmy nadzieję, że za chwilę będzie woda. No i cóż, dzisiaj pewnie już się nic nie będzie działo. Dzisiaj nie wybieramy się w ogóle na, na, na targi. Prawdopodobnie zaczniemy zwiedzanie dopiero jutro rano. Więc jeżeli będzie się działo coś ciekawego, to na pewno się włączę. Natomiast jeżeli nie, to widzimy się jutro rano.
Mintek, mintek.
Montiś. Hej, łobuzie.
No, trzeba jeszcze kupić taki jasiek, żeby każdy miał swój.
Montek odpoczywa. My też, jest wieczór. Jest godzina dziewiętnasta dziesięć. A, na dworze dość chłodno, także siedzimy sobie w przyczepce. No i cóż, Widzimy się chyba raczej dopiero jutro. Dzień dobry. Mamy piątek. Jest godzina pół do dziesiątej. Wstaliśmy sobie dzisiaj o ósmej rano, zjedliśmy śniadanie. Ja sobie teraz piję kawę. Ania poszła się trochę przewietrzyć. No i cóż, za chwilę idziemy zwiedzać hale targowe. Idziemy właśnie na halę numer, <laughs> na halę E, nie numer, hala E. I zaczynamy zwiedzanie od hali E. Zobaczymy, czy uda nam się obydwie hale e, zaliczyć jednego dnia, czy rozbijemy to sobie na dwa dni. Za chwilę widzimy się w środku.
Słuchajcie, na targach spotkaliśmy tych oto ludzi, czyli Aldona i Daniel z kanału Kampermaniak.
Cześć.
Znaliśmy się wcześniej, ale nie widzieliśmy się nigdy osobiście.
A czy tak, znaliśmy się wcześniej, natomiast, natomiast
Znaliśmy się online.
Online.
dopiero pierwszy raz mogliśmy się spotkać face to face osobiście na targach w Nadarzynie.
Pozdrawiamy wszystkich, zapraszamy na targi tutaj do Nadarzyna.
Pozdrawiamy widzów dyliżansem po Polsce.
Zawsze jest fajnie.
I zapraszamy moich widzów, proszę o subskrypcję dla kanału Kampermaniak oczywiście.
A, i koniecznie, koniecznie subskrybujcie, tak.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia kolejnym razem.
Elo, cześć.
Cześć.
Wojciech, dawaj na ten, strzelaj naklejkę. Będzie może na chwileczkę tylko zamknąć? Nie, tylko zamkniemy. Tutaj na tym.
Dzień dobry.
Dawaj tutaj, Wojciech.
To przeze mnie.
No to, no to normalnie skocz. Wojciech jest od naklejania naklejek.
Super.
No jeszcze tam czasami lakieruje. No strzelaj tutaj o na przykład.
Strzelaj gdziekolwiek.
Tu o tutaj. Bo tak, żeby równo było.
Kleimy lepkę błękitnego dyliżansu i dyliżansem po Polsce.
Czekaj, pokaż. Tutaj tak, o.
A za będzie The Cento Tour.
O. Do linii strzeli już.
Tak jest.
Tylko że tak jak wujek cię uczył.
Ale, ale Wojtek jest fachowiec.
Tak. Miał praktyki u wujka Grzegorza.
No. Tak i super. No. Ekstra.
To my też gdzieś mamy naklejkę. Gdzie mamy? To jest z naszego teamu. To bardzo proszę.
Dostaliśmy naklejkę od The Cento Tour. Na pewno wyląduje, jeżeli nie na przyczepie, to na pewno na naszym kamperze nowym.
Na czymś niech wyląduje po prostu i już. Będzie super.
A przed wami, bo wcześniej nie wspomniałem, przed wami Piotr Małyniak z kanału Piotr Małyniak.
Cześć. Piotr Małyniak z kanału Piotr Małyniak. Cześć.
No, dzień dobry panu.
A dzień dobry, dzień dobry, panie Damianie.
To jest Tomasz z kanału Brodaty Tata Camper Fan.
Witam.
Zapraszam do subskrypcji. Kanał nowy, dopiero startuje, ale warto zasubskrybować, bo będzie się działo na tym kanale, będzie się działo.
Niedziela, czwarty i ostatni dzień targów Camper, Camper Caravan Show dwa tysiące dwadzieścia jeden. My już się zwijamy, jedziemy do domu, ale targi jeszcze trwają. <clears throat> Jeszcze dzisiaj wiele atrakcji. Jeszcze dzisiaj spotkania z youtuberami, także jeżeli ktoś jeszcze miałby ochotę, to zawsze może te targi dzisiaj odwiedzić. My już się zwijamy, tak jak powiedziałem, na parkingu coraz mniej ludzi. Co do samych targów, no fajnie, fajnie było, natomiast no, kilka niedociągnięć organi-, organizacyjnych by się znalazło, niestety. No ale cóż, takie, takie życie, raz lepiej, raz gorzej. Słuchajcie, to tyle z Nadarzyna. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć. A i jeszcze jedno, słuchajcie. Korzystając z okazji, że zatrzymaliśmy się na mopie, bo oczywiście wcześniej zapomniałem, chciałbym pozdrowić wszystkich naszych widzów, których spotkaliśmy w Nadarzynie. Przykro mi, że z niektórymi nie mogliśmy się spotkać, no tak wyszło, słuchajcie, czasami, czasami tak jest. Szczególnie pozdrawiam Państwa z Mastera Białego, do których mieliśmy podejść, byliśmy, ale Was nie było. No trudno, spotkamy się pewnie następnym razem.